Co jeszcze potrafi szpieg w telefonie? Oto kilka przykładów. Między innymi mamy tutaj lokalizację. Jak widzimy, jest lokalizacja, ale możemy sobie uruchomić kamerkę, pomachać do niej. Możemy sobie uruchomić drugą kamerkę, też tam do niej pomachać. Co możemy jeszcze? Możemy zobaczyć, co się dzieje na ekranie telefonu. Tylko musimy go sobie tutaj odblokować. Wiadomo, jak ktoś używa, to wtedy możemy sobie to podglądać. E, zaraz, moment, już włączę przechwytywanie. Jest, proszę bardzo. Tak to mniej więcej wygląda. E, tak wygląda obraz na przykład z kamery przedniej. No, tak wygląda obraz z drugiej kamery. I co? Czujecie się bezpiecznie? Nie, nie czujcie się. Ten program potrafi o wiele, wiele więcej. Zobaczycie to w następnym materiale. Zapraszam do obserwacji.